W dzisiejszym odcinku kto ostatni wyjdzie z trumny wygrywa 10 kitcoinów. No i te kitcoiny, moi drodzy, wzięliśmy oczywiście ze sklepu, żeby było uczciwie. No i proszę państwa, mam czterech uczestników, każdy może powiedzieć o sobie zdanie.
Halo, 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 halo. Co tu się dzieje?
Poczekaj.
Hello?
No chwila, chwila! Co?
Te kitcoiny to ty zabrałeś od nas z portfeli.
Co nie zabrałem z portfeli, jak to ze sklepu?
Z tego twojego skamerskiego, ze skamerskiej gry.
Co ze skamerskiej gry, to z kit sklepu tam spod jest brane kitcoiny do dalszego
Jakiego kit
Ta.
obrotu.
sklepu, człowieku?
Z wydatków, z wydatków.
Szymon.
A czemu ty masz w ogóle do tego dostęp?
Nie, Tosia, uważaj, Tosia, jak wyjdziesz, to przegrywasz!
Tosia, nie wychodź, nie wychodź.
Czemu?
Pakuj się, jak wyjdziesz, to przegrywasz.
Nie możesz wychodzić.
Aha!
Właśnie, pierwsza zasada.
Dobra.
Ogólnie, dobrowolnie możecie sobie z tej trumny wyjść, ale jak wyjdziecie, to już przegrywacie. Jest koniec. I będą zadania, które będą od was wymagały troszeczkę myślenia i sprytu.
Mam nadzieję, że jakiś quiz, bo w sumie jestem zacny.
No, w quizach jesteś dobry, tak. Będą pytanka, ale będą też wyzwania, na których będziecie musieli myśleć, bo będę prowokował to, żebyście stąd wychodzili, bo oczywiście te kitcoiny wolałbym zostawić dla siebie, bo oczywiście, jeżeli cztery osoby wyjdą, no jeżeli cztery osoby wyjdą, to ja dostaję.
No jak zwykle, jak zwykle. Tak już mają złodzieje, oni chcą zostawić
<laughs>
Ale czemu ty
coś dla siebie.
No co, bo to są, słuchajcie, to nie są moje
No to są ze sklepu, więc powinieneś je oddać, no właśnie, więc co sobie je zostawiasz?
Oddać, oddać! Wy za te kitcoiny, kurde, z rzeczy w sklepie kupiliście, zresztą ja też. To są kitcoiny, które są po prostu w ruchu. Dobrze.
Ta, w ruchu na grze Dawidka chyba, ta?
<laughs>
Na tej skamerskiej grze, złodzieju.
Dobra, gra już jest zamknięta, już mam nowy sposób na biznes.
Złodziej.
Ja już zarobiłem 20 kitcoinów człowieku na nowym biznesie.
Mhm. Ta.
Zobaczysz, zobaczysz, z bidulu.
Ciekawe. Dasz mi jakieś jedzenie, bo zdechnę tutaj z głodu.
No i tutaj jest właśnie pierwsza konkurencja dla was. Ja mam pytanie, Tosia, co znajduje się w twojej celi? Co, a bardziej trumnie.
Woda.
Woda. No, jak można się tutaj domyśleć?
Nie gadaj, że musimy łowić.
Macie tutaj sprzęcik, jak sobie wyłowicie jedzenie, to będziecie mieli.
Nie.
Jak nie dacie rady?
Ale to jest ryba?
No, zobacz, czy coś pływa w tym stawiku. Mi się wydaje, że było nielegalnie zarybione. Trzymaj, Wera, proszę bardzo.
O! Nie
O.
Człowieku, trzeba mieć...
spodziewałem się, że dostanę niezniszczoną wędkę. Myślałem, że mnie potraktuje jak najgorszego śmiecia i dostanę taką na jedno życie.
<laughs> Nie, no, Filip, ja bym ciebie tak miał traktować, no co ty mówisz, no ja z gigantycznym szacunkiem.
No słuchaj, na twojej grze skamerskiej zostałem potraktowany jak najgorszy.
<laughs> Kto pierwszy złowi?
No ja też. Ej, rybę mam!
Ogólnie
Ale tu się chyba nie da łowić w takiej
Dostałem rybę.
Złowiłem,
małej.
Nie ma
złowiłem!
złowili.
ryby.
Osoba, która nie złowi nic, ostatnia traci jedno życie.
Zjadłem. Ale ja
Traci jedno życie.
A, już mam.
złowiłem już.
Dobra, no to jeszcze Wera i Tosia. Kto straci życie?
No nie no, tutaj się nie da łowić w takiej małej.
Uwaga. Oni złowili.
Mam.
O, Tosia złowiła Wera jako jedyna.
Mam.
No nie, to jest
Vera!
No to niestety Wera jako ostatnia nie złowiła.
nieuczciwe.
Jak widzicie, jak ja sobie tutaj do was zejdę przez tą szybkę, macie tutaj życia. No i trzy życia.
No elo.
No i jeżeli ktoś traci życie, jeżeli straci wszystkie, no to niestety przegrywa. Więc Wera, tracisz pierwsze życie. Iś. No niestety nie poszło
Ty,
No patrz, dalej się nie
ci, nie poszło ci łowienie.
patrz co wyłowiłem.
wyłowiło.
Co mówiłeś?
Nić wyłowiłem, żebyś mógł sobie zawiązać dziób i już nic nie mówić.
No to może ty poprowadzisz, ja sobie wejdę do dziury i zgarnę 10 kitcoinów, co, cwaniaku? To ja tu z dobra serca daję ci możliwość zarobienia 10 kitcoinów, a ty mnie jeszcze tak traktujesz, widzowie, widzicie?
Jak ja to poprowadzę... Ja. Po prostu oddajesz to, co było zawsze moje.
To jest czysty buconator, to jest czysty buconator, tak to właśnie wygląda.
Patrz, chcesz tą nić?
No.
Chcesz tą nić?
<laughs> Nie, nie.
Nie, nie dla ciebie.
<laughs> Nie wiedziałem, że tak się da w ogóle, co jest? Ej, dobra, mocne. Dobra, koniec. Druga konkurencja. Teraz konkurencja oczywiście o stratę życia. Jeżeli ktoś nie odpowie, wydaje mi się, że Wera może strasznie szybko odpaść z dzisiejszego odcinka.
Nie, ale daj mi coś do jedzenia, bo ja nie mam.
Ale... Dobra, dam wam Ogólnie po jednej marchewce, żebyście coś tam mieli. Proszę bardzo.
A ja mam
Dzięki
A, bo dobra,
pieczone
ci.
mam.
ziemniaki.
Dzięki ci,
Proszę
Wiesz, marchewka
miłosierny
bardzo.
daje połowę głodu.
Samarytaninie. Marchewę nam da.
<laughs> Jeżeli ktoś chce, to proszę. No co? No to ma być wyzwanie, a nie, że wy se jecie, kurde, w luksusie. To ma być właśnie ciężkie. O! I noc nadchodzi, to bardzo dobrze, bo też jest jedno wyzwanie z tym. Ale dobra. Proszę państwa, schodzę do was na dół, ponieważ mam do was pytanie. Będziecie musieli rozpoznać blok. Ja przed wami postawię blok i macie 3 sekundy na powiedzenie mi, co to jest za blok. Każdy z was będzie miał inny blok bądź rzecz z Minecrafta. Jeżeli nie odpowiecie, no to tracicie życie. Prosta piła.
No, tracimy życie.
Dobra, Szymon, zaczynamy od ciebie.
Dawaj, no.
Konkretna nazwa musi być w bloku. Iść.
Konkretna nazwa?
Tak, 3.
Suchy beton.
No takie, no nie uznałbym tego z tego względu, że to nie jest suchy beton, tylko to jest, chłopie, no
No niezamoczony beton, człowieku.
Cement.
niezamoczony zielony beton.
A co jak mam?
Niezamoczony zielony beton.
To jak mam po angielsku?
A to nie jest cement?
No to lime, no i właśnie, to jest cement, a nie beton, więc no niestety tracisz życie.
Ale to jest to samo.
Tracisz życie, to nie to samo.
No co za gość.
A, no i dobrze.
Nie odpowiedziałeś.
Zaraz sobie tu wyjdę i walę ci liścia, nie?
No to ale jak wyjdziesz, to tracisz dostęp do 10 kitcoinów. Chcesz, to to rób! Nie ma problemu. A i uważajcie, bo ogólnie moby wam mogą tam wpaść i też was prowokować do tego, żebyście wyszli.
Szymon, jak wyjdziesz i sprzedasz mu lepę, to jak ja wygram, podzielę się z tobą wygraną.
No nie wiem.
<laughs> Co za ludzie. Dobra, tracisz.
Nie mam pewności, czy wygrasz.
Uwaga! Tosia, pamiętaj, to musi być konkretna nazwa, co wyrzucam.
Ja?
Proszę bardzo.
To jest jakiś liść sałaty?
Boże, człowieku, co za konkurencję wymyśliłeś?
4, 3, 2.
Liść sałaty jakieś.
To nie sałata, to jest sadzonka drzewa brzozowego.
Nie wiem. No to co to jest?
Sadzonka drzewa brzozowego.
Jakbym mogła, to bym cię teraz udusiła.
Niestety. Ale niestety tracisz życie, to jest jedyne, co teraz możesz.
Ty, ale to było niesprawiedliwe, co teraz zrobiłeś, bo ty jej wyrzuciłeś i ten zamiast go postawić na tym dircie.
No ale co ja go miałem postawić sadzonkę?
Właśnie.
No normalnie. Tu masz dirta, postaw.
No dobra, ale widziała, ty, obrońco moralny.
Ale to jak to jest takie płaskie, to wygląda jak liść sałaty.
Zaraz to cię tu uderzy, kurczę, tutaj atakujący z góra mob. Dobra, może lepiej chodźmy spać. Filipie, mam dla ciebie coś ciekawego. No mam tutaj taki ciekawy blok.
Widzę.
Dokładna nazwa, dokładna nazwa.
Oskurowane drewno.
Ale jakie?
No brzozowe.
Dobrze, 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 no.
No nie.
Nie będę gadał, dobrze odpowiedział, no dobrze, dobrze odpowiedział. Nie tracisz życia, masz farta, masz fuksa, że tak powiem.
No, jestem zawodowiec.
Dobrze. Weronika!
Nie, daj mi coś.
Co takie?
To jest ten. Świeca.
Ta świeca.
Świeca.
Świecę to się robi.
Pieca.
Na WF-ie.
To jest tak zwany pikiel. A się
No ale no skąd ja miałam to wiedzieć?
pikle to się
Nie wiem, taką
A
nazywa.
konkurencję dałeś.
co ona miała? Co ona miała? Bo ja nie widziałem.
Morskiego pikla, proszę bardzo. O.
A,
No niestety.
No nie wiem, co to za item, nie?
Na pewno cokolwiek by stąd to wiedział.
Ogórek?
Dawid, ty nawet ty byś tego nie wiedział.
Proszę bardzo, o. <laughs> Ja bym to wiedział, bo my akurat na Palionowie jedynce bardzo sporo tego używaliśmy kiedyś.
No, tak, tak.
No bardzo
ta, tylko miało to
No.
śmieszny przedmiot.
troszkę inne zastosowanie.
Tylko miał troszkę inne zastosowanie niż tutaj. No dobrze, czyli Vera niestety tracisz drugie życie.
No nie, to jest nieuczciwe.
Hej, bo szybko ci pójdzie.
<laughs> Niestety Vera, póki co wypadasz najgorzej, ale spokojnie. Będziesz miała szansę jeszcze to odkuć. Nie wiem, jak wygra...
Spoko, Vera, będziemy cię miło wspominać.
Nie wierzę, jak wygra Buconator, to mnie szlak trafi, jak Buconator wygra, nie, tak nie może być.
Ha, ha, ha.
Dobra.
Pieniądze dla mnie. Uuu.
Idę do góry, dobra, uwaga, uwaga! Kolejna rzecz, ty, to jakiś plecak jest, dobra, nie wiem, co to jest, na razie to odłożę. Uwaga, uwaga! Kolejna rzecz! Proszę państwa, Czym by była gra bez zagrania sobie w 5 sekund, prawda?
No.
Więc w tym momencie zagramy sobie w 5 sekund.
5 sekund?
Nie.
Bardzo przygotowałem dla was ciężkie rzeczy, bo no wiadomo, na stratę życia muszą być to rzeczy ciężkie. Zaczniemy sobie od Weroniki, bo może już ją wyeliminujemy.
No nie, jestem dobry.
No, bo ty już chcesz mnie tu już wyrzucić z tej gry, taki jesteś właśnie.
Możliwe, że już zostaniesz wyeliminowana, a więc dla ciebie...
Super, dajesz mi najcięższe zadanie.
Uwaga, uwaga! Wymień 3 czerwone rzeczy. 5, 4, 3, 2...
Wełna, łóżko i jabłko.
Dobrze, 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 dobrze. No to udało ci się.
Ej, ale mam pytanie.
Swoją drogą to nie muszą być rzeczy z Minecrafta. Jakie pytanie?
No właśnie, to są rzeczy z Minecrafta czy normalne
Aha.
Nie, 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 nie.
takie?
Ogólnie, ogólnie. Więc Vera, ale plusik za Minecrafta się należy. Gratulacje, zostajesz przy grze.
To możesz mi tam jedno życie przywrócić.
Nie, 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 przywracania życia nie ma, bo zaraz się Buconator oburzy.
Dawaj jakieś pytanie, cwaniaku.
Dobra, Buconatorze, mam dla ciebie pytanie. Wymień 3 piosenki, które cię denerwują. 5, 4, 3, 2, 1.
Smile Slow miliony twarzy, Smile Slow ta druga nowa <laughs> i palion zielone.
Dobra, okej, no wybrnął. Mimo że nazwy konkretnie nie podałeś, no, akceptuję tą odpowiedź oczywiście, akceptuję tą odpowiedź. Dobrze, więc póki co, Filipie, zostawiam cię dalej przy liczbie żyć 3.
Yeah. Ale super.
No
Ja to
Idziemy do Tosi.
nie.
przegram. Nie.
Dobra, Tosia, coś ciężkiego albo coś łatwego. Dobra, dajmy coś ciężkiego. Bo ty masz 3 życia? Nie, 2. Dobra. A kto ma 3? To nikt nie ma, dobra, tylko to. Dobra, uwaga, uwaga.
Ja mam.
Tosia, wymień 3 sporty, w których coś jest rzucane. 5.
Co? Jeszcze raz.
Trzy sporty rzucane.
Wymień 3, w których coś jest
Aha.
Coś rzuca.
rzucane. 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra. Ale siatkówka z kulą i nie wiem, nie wiem.
Rzut oszczepem.
Niestety nie odpowiedziałaś, a trzeba było powiedzieć koszykówka.
Ale co to znaczy rzucane?
Koszykówka, siatkówka, rzut oszczepem, rzut kulą, rzut młotem.
O.
Dało się, Tosia, niestety.
Rzut Dawidem.
Już takiej konkurencji nie ma. Tosia z jednym życiem z Weroniką.
<laughs> Zaraz będzie.
Póki co dziewczyny zaraz mogą odpaść. Szymonie, dla ciebie kolejna rzecz. Uwaga, uwaga.
Czekam.
Wymień 3 zupełnie bezużyteczne rzeczy, które masz w domu. 5,
O Boże, kartka
Cokolwiek wymień.
4, 3, 2.
papieru, pusta butelka wody i niedziałająca lampka.
Dobrze, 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 dobrze. No, wybrnąłeś! Mi się to wydawało najcięższe. Ja bym chyba nie dał rady na to odpowiedzieć. No okej, udało ci się. A więc uwaga, mam dla was genialną wiadomość.
Łatwo.
Wszyscy kwalifikujecie się do kolejnej rundy. Let's go! Gratulacje dla was.
Jest.
Dzięki, dzięki.
Kolejna runda. Tym razem sprawdzimy, bo tak, no...
Lekko.
Dobra, można w sumie zrobić coś ryzykownego, jako że macie tylko łapki, no to w takim razie nie powinno wam to przysporzyć problemu, ponieważ te zombiaczki będą się palić, ale
Nie!
O.
będą możliwe... Nie, one nie wpadają do dziury, nie!
Ej, ty jesteś... Oni za tobą lecą, ale konkurencję. O nie, wpadł do mnie.
O nie, o dobra, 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 do
Fajna, fajna, podoba mi się ta konkurencja.
Wpadł do mnie.
Tosi leci jeden, dobra.
Uwaga, kto se poradzi, to se poradzi, dobra, coś do Filipa, tutaj by się przydało, do
O! Zabiłem go!
Dzięki.
Bucynatora.
No i po nim.
Kurde. Dobra, spaliły się, macie
Dzięki.
Ej, Dawid, patrz co mam!
farta!
Ej, ale super, żeś to zrobił.
Dawid, patrz co mam!
Macie gigantycznego farta, bo specjalnie tego nie chciałem zrobić w nocy, bo wiem, żebyście się sobie w nocy z tym nie poradzili, bo jednak nie macie mieczy czy coś, więc wam odpuściłem.
Chyba ty. Ty sobie ledwo w dzień poradziłeś, widzisz.
A, ja ich wszystkich sam rozwaliłem, ja ich wszystkich sam rozwaliłem, człowieku.
Ale Dawid, chodź tu! Patrz co ja mam!
Sami się spalili.
Ej, jakaś czapa mu wypadła, co jest, jakie
Co mu
Czapa
mocne.
wypadło?
policjanta!
Co?
Czapa policjanta!
Jakaś czapa mu wypadła, ale ładne to jest. <laughs> Zostaw sobie, zostaw sobie. Dobra, kolejna konkurencja, jako że ta była bardzo, bardzo prosta, no przyznaję się, tutaj się nie popisałem, no to wypadałoby, że tak powiem, wyeliminować dziewczyny, tak? Ponieważ mają po jednym moim tutaj serduszku, więc
Słucham.
Co?
będą pytanka.
Nie lubię cię.
Będą pytanka z kategorii Minecrafta.
Jest!
No i Tosiu, jest szansa, że dostaniesz naprawdę ciężkie pytanko. Więc zaczniemy od ciebie.
Nie.
Uwaga, możesz sobie wybrać numerek od 1 do 4.
Ale co to, ale... Aha, to jest pytanie, dobra.
Tak, od 1 do 4 sobie wybierz numerek. Jaki chcesz.
3.
Okej.
3.
Czy Wither może wydropić gwiazdę?
Boże, jedyny.
Oj, ciężkie pytanie.
Tak albo nie. Czy Wither może wydropić gwiazdę?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Tak albo nie.
Kto to jest?
Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie.
Taki mob.
Ale co to znaczy wydrobić?
3, 2, 1.
No to tak.
Dobrze, dobra odpowiedź, dobrze, upiekło się, upiekło się, bo nawet nie wiedziałaś, co to znaczy wydropić, kurde, ale farcik, no dobra, ale git, uznajemy oczywiście.
Wydropić to znaczy wyrzucić.
Wyrzucić po prostu, jak zabijesz jakiegoś moba, to coś z niego leci, to to znaczy wydropić.
Aha.
Dobra, Vera!
To teraz ja, żeby się mnie pozbyć, tak?
A.
No jest szansa, że jeżeli nie odpowiesz, no to będzie pozbywane.
Tak.
Wybierz sobie
No dobra, dawaj.
Weronika.
numerek od 1 do 4,
13 staków to ile dokładnie?
2.
numerek 2. Czy w Minecrafcie psy walczą z kotami?
Oj, chyba Family się skończył.
Nie, bo to nie są psy, tylko to są wilki.
Dobrze, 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 no dobrze, Weronika, no zostajesz przy tej gierce, no bardzo ładnie, no bardzo ładnie, jestem wręcz zszokowany, no dobrze,
A, łatwo z tobą.
Teraz słuchajcie, obserwujcie to, obserwujcie to, bo teraz poleci najtrudniejsze pytanie z listy do mnie.
Mister Buconatorze, <laughs> okej, no zobaczymy.
Filip straci życie teraz, na pewno.
Jakiego koloru jest pasek zdrowia bossów?
Fioletowy.
Oj, banalne pytanie.
Fioletowy, bardzo dobrze, bardzo dobrze, Filipie, no
Kurczę.
<laughs> Uszło mi na sucho.
uszło ci na sucho, uszło ci na sucho. No dobrze, ale jakoś...
Dodaj mi życie za dobrą odpowiedź. No ja mam strajka, od początku odpowiedziałem na wszystko dobrze.
Nie dodam ci życia, nie dodam ci życia.
Dodaj mi życie.
A ogólnie osoba, która będzie miała najwięcej żyć na końcu wygrywa, więc ogólnie Filip póki co wygrywa.
Dodaj mi życie, złodzieju! A.
No trochę, kurde, jestem niezadowolony z tego, ale dobra.
S, łatwo. Szymon, weź tam.
Szymon, uwaga, uwaga.
Słucham.
Pytanko do ciebie.
Szymon, moja oferta z tym, że możesz mu sprzedać lepę, jest aktualna.
Nie, odrzucam.
<laughs> Nie ma szans, nie ma szans. Brata będzie bił, no co ty, nie, nas nie pokłócisz. Dobra, Szymonie, słuchaj.
Słucham, no.
Pytanko, czy portal do Netheru emituje światło?
Nie emituję światła.
Emituje światło, tracisz życie.
O nie!
Iś, iś, iś.
Weź!
Ale łatwo.
No i powiem tak, że tutaj sytuacja nam się wyklarowała całkowicie ciekawie, bo macie po jednym życiu, a Tościor Buconator ma 3, więc trzeba tutaj go jakoś...
I to wygra.
Powiesz jeszcze raz do mnie buconatora, wyjdę z tego grobu i będę robił z tobą takie rzeczy, o których jeszcze nie śniłeś.
<laughs> Dobra, więc trzeba w takim razie przetestować, jak zachowa się Mr. Filip tutaj z małym utrudnieniem. A więc uwaga, każdy z was dostaje utrudnienie.
Dawaj.
Ogólnie kto przeżyje, to przeżyje. Musicie wymyślić, jak temu zapobiec, bo inaczej giniecie.
Ale czemu?
No i co?
Czemu zapowiedz?
Czemu? Czemu? Iś.
Dobra, rozlej tą
Iś.
O, ja
lawę już, no.
A!
mam wodę.
Iś. Każdy musi przemyśleć, jak temu zapobiec, bo inaczej będzie koniec.
No nie. No kurczę.
Ej, no co ty robisz?
Albo wyłazicie, albo giniecie. To o nie, kurde, padłem tu.
No nie.
O no, nie, dobra. No, decyzja, decyzja.
Banalne to było, weź już.
Ale ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Decyzja, decyzja. Czy ktoś wychodzi, czy ktoś zostaje.
Gdzie to się robiło?
No.
Ja sobie poradziłem. O nie, palę
Jako
Nie!
się!
jedyny. Macie jeszcze, musicie usunąć lawę z waszych pojemników, bo inaczej przegrywacie. Macie jeszcze 10 sekund.
Palę się.
Tostowi się udało.
Masz jeszcze jakieś łatwe zadania w zanadrzu?
Ej, zginę!
Tostowi się udało.
Czekaj.
No i jednego
Zginąłem!
A jak zrobię tak, to co?
zawodnika mamy mniej. Jednego zawodnika mamy mniej.
Kiedy się zaczną trudne zadania?
Czekaj chwilę.
No Tosia, musisz wymyśleć, jak zapobiec, żeby ta lawa nie była w twojej celi, bo inaczej przegrasz.
Ale ja mogę być tutaj. To się nie przeszkadza.
No ale nie, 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 musisz być w celi albo wychodzisz.
Nie, ja jestem w celi.
Musisz, musisz, to jest poza celą.
Ja jestem w celi.
Niestety to jest nieakceptowalne.
To jest celą. Nie, tak, jest.
Wera, ty to samo.
Czekaj, czekaj, bo ja zbieram dirta.
Ale ja jestem w celu.
Wasze zadanie to jest usunąć lawę z celi.
Będę miał kitcoiny, będę miał kitcoiny.
No
Jak?
Jeżeli tego nie wykonacie, tracicie życie, a wy macie po ostatnim życiu, więc uwaga.
poczekaj chwilę. A!
Ale ja jestem w
No co
5,
celi.
jest z tą lawą?
4, 3, 2, 1. No i niestety, dziewczyny,
No nie!
To odpadł.
drogą dedukcji Szymon zginął, czyli odpadł z dzisiejszego konkursu. Niestety Tosia z Werą, zobaczcie, co wystarczyło zrobić. Wystarczyło w celi wziąć sobie jeden blok trawy, proszę bardzo, tak jak to zrobił Tost. <laughs> Nie, Wera też się spaliła. Wziąć i zrobić iść. Ej, chcę, żeby się kiedy...
A!
Bardzo dobrze, karma wraca, bardzo dobrze. Filipie, <laughs> zapraszam na górę po odbiór wygranej.
Ta, ale nie ufam ci.
Proszę mnie nie dotykać.
Wrzuć mi najpierw kitcoiny do środka.
Proszę mnie nie dotykać, bo będzie miecz! Będzie miecz!
Wrzuć mi...
Ja się umiem bronić!
A!
Słuchaj.
<laughs>
Wrzuć mi kitcoiny do grobu, ja stąd nie wychodzę, póki nie dostanę mojej nagrody, oszuście.
Ale ja nie mam miecza, to jest bez sensu.
Dobrze, Filipie, ja jestem uczciwy, proszę bardzo, wygrałeś dzisiaj 10 kitcoinów, to jest
Słyszysz? Wrzucaj. Ta, teraz.
No nie, dzielimy się.
twoja wygrana.
No i co?
Proszę bardzo. No!
Ty miałeś usuwać lepę, teraz jesteś taki...
O, gdzie się z Szymonem, no! Gdzie?
No nie, nie, nie. Ja
Teraz się dziel!
No jak biegnę zaciśniętymi pięściami.
powiedziałem, jaka jest moja oferta. No ale ja powiedziałem, jaka jest moja oferta, no to się spóźniłeś, no trudno.
<laughs> Także dzisiejszym wygranym konkursu jest Szczypson.
Taki zachłanny byłeś.
Subskrybujcie, widzowie, mój kanał, jak i Tosta, żeby widzieć więcej takich filmów i napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem było uczciwie, czy też nie.